Cześć. Piękna pogoda, ciepło, słonecznie. Pogoda idealna. Na przykład, żeby zająć się pomidorami i pousuwać niepotrzebne liście. Ja za chwilę wchodzę do mojego tunelu. Będę usuwał liście pomidora. Będę usuwał tylko liście, które będą wyglądać na chore i które będą przy samej ziemi lub będą tej ziemi dotykały. Przyjęło się, że usuwa się liście właśnie te, które są przy samej ziemi, jakieś te takie, które przeszkadzają, liście, które zacieniają nam owoce lub też uszkodzone, chore. Takie właśnie liście powinno się usuwać. Głównie liście usuwa się w produkcji przemysłowej. Dla takiego zwykłego Kowalskiego, który ma taką szklarenkę, w zasadzie nie szklarenkę, a tunel 4 na 2,5 metra, no to większego sensu to nie ma, no ale niemniej jednak dobrze sobie poćwiczyć na tych pomidorkach, jeżeli ktoś chce zrobić sobie potem coś na większą skalę. No i w taki właśnie ciepły, słoneczny dzień najlepiej usuwać te liście, ponieważ jest najmniejszy procent wilgoci i to miejsce cięcia po liściu, bądź też oderwania, bo możemy albo obciąć, albo możemy oderwać, najszybciej nam się zagoi. Na pewno najgorszą porą będzie poranek wczesny, wieczór, no i w deszcz. Także na przykład pomysł, że o, dzisiaj pada, więc idę do tunelu, poobrywam sobie liście, bo nie ma nic innego do roboty, no to nie jest jednak dobry pomysł. Z krzaka najlepiej oderwać nie więcej niż 2-3 liście. Ja staram się odrywać po jednym liściu. Wiem, które liście trzeba oderwać i jednego dnia odrywam jeden, drugiego dnia odrywam drugi, tak żeby tej rośliny nadmiernie nie uszkodzić. No i powoli będziemy zmierzać sobie już może do tego tunelu. O tak sobie moje pomidorki rosną. Krzaczki ładne. Tutaj przy tych akurat one listki już miały oderwane tam w związku z jakimiś pracami, tu przy okazji oderwałem, ale w tamtych dwóch sektorach. Zaraz to sobie zrobię. Plusy odrywania liści. No to na pewno jest to szybsze dojrzewanie. Owoce są bardziej doświetlone. Zmniejsza się ryzyko wystąpienia choroby grzybowej. No i można pomidory sadzić gęściej. Tak jak tutaj zobaczcie, ja planowałem posadzić w jednym rzędzie 3 pomidory, ale w końcu wyszło tak, że posadziłem 2. To jest odmiana, nie wiem czy dobrze widać, bo trochę pod słońce, Eurasia. I posadziłem je tak na przemian. Na przemian je posadziłem w taką jak gdyby szachownicę. Te liście no faktycznie mają dość potężne. Kawał liścia. Minusy usuwania liści pomidorów. No to przede wszystkim po odcięciu liścia mamy ranę. No i przez tę ranę mogą się dostać do rośliny jakieś bakterie chorobotwórcze. Także to jest taki minus. O, biedronka sobie idzie. Co jeszcze? Jeżeli tych liści usuniemy za dużo, może nam się zatrzymać proces fotosyntezy. Także to są takie zagrożenia, które ja właśnie widzę. Plusy, minusy. No i co? I bierzemy się za usuwanie tych liści. Na przykład tutaj mam taki liść, który gdyby nie ta kantówka, leżałby na ziemi. Także jego sobie za chwilę usunę. Też tutaj widać, że już zmiany na nim występują. Także to kolejny argument, że warto go pozbyć się. No a tutaj sobie hoduję następne pomidorki. Ja będę usuwał liście przy pomocy noża. No, nóż jest założone nowe ostrze, nieużywane, tak żeby to cięcie było dobre. Nie odrywam z tego względu, że czasami tutaj po skórce potrafi się oderwać ta skórka i pociągnąć trochę po tej łodydze. Także sobie odetniemy. Nóż mam oczywiście zdezynfekowany. Cięcie nie wykonuję pod kątem, bo tam widziałem, są takie poradniki, żeby ciąć pod kątem, tylko tnę na prosto. Nie tak, tylko tak. A dlatego, że jeżeli już ma powstać ta rana na pomidorze, o, jedną ręką nie wiem, czy utnę. Jeżeli już ma powstać ta rana, no to ważne jest, żeby ona była jak najmniejsza.
A jeżeli będziecie ciąć pod kątem, no to przekrój będzie większy, a nie mniejszy. Wiaderko na odcięte liście. Od razu wszystko z tunelu usuwam. Także tutaj był przykład takiego liścia. Tutaj też patrzę, co się dzieje. Tam widzę, że liść jest uszkodzony. Prawdopodobnie obrywał on folią. No i przez to właśnie uszkodziła się tam końcówka. Także jego też usuwam do wiaderka. Gdybym usuwał zdrowe liście, to można z nich zrobić gnojówkę. Tutaj kolejny liść. Też zaraz go sobie usuniemy. Biedronka już tutaj zaszła, nie wie, co się dzieje. O, ostry nóż, idzie to naprawdę ładnie, sprawnie. Hops. Także jeżeli chodzi o usuwanie liści, to ja właśnie zaczynam od usuwania tych dolnych. Jak już będę miał zawiązane owoce, wtedy będę sprawdzał, kontrolował, jak to wygląda przy owocach. I odnośnie liści będzie to wszystko w tym materiale. Ja tutaj postaram się jeszcze znaleźć dwa duże, duże wilki. Tylko nie wiem, czy to będzie możliwe. Mam nadzieję, że mi się znajdzie. Jeżeli tak, to postaram się zrobić dla Was fajny materiał, jak możemy sobie takie wilki wykorzystać. I jeszcze tutaj, o, na tym liściu dobrze widać. Pokażę Wam jedną rzecz. Tutaj mamy plamy. No i z czego te plamy powstały? Ja pomijam to, że tutaj są brązowe przebarwienia, to nas nie interesuje. To nas interesuje. Tutaj takie brązowe plamy, tu jest plamka, tutaj. Otóż to powstaje na skutek taki, że w tunelu mamy dość wysoką albo nawet i za wysoką temperaturę. Jeżeli jest wilgotno, to na rozgrzane rośliny z folii potrafi kapać. Gdzieś tam ta woda nie spłynie tylko po ściance, tylko właśnie kapie nam na roślinę i to jest takie poparzenie, chłodna kropla na rozgrzanej roślinie.
Także to się właśnie stąd bierze. Niekoniecznie to od razu może oznaczać chorobę grzybową. Dobra, ja biorę się za cięcie. Później szukam wilków. Przydałyby mi się chociaż ze dwa. I to tyle. Także dzięki, że oglądaliście. Do następnego odcinka. Cześć.